Hej, hej, ja jestem Carmela i witam Was w 56. odcinku z serii The Sims 3 Nowe Światy. I dzisiaj przed Wami Great Bear i miał być zupełnie w ogóle inny świat dzisiaj. Nawet włączyłam już tamten świat. Po 30 minutach wczytywania włączył mi się tamten świat. Miałam go już wyłączać, ale stwierdziłam, że dobra, skoro się załadował, to Wam go pokażę. I był to piękny świat z ogromną ilością modów i myślę, że przez tamte mody właśnie stał się niegrywalny, ponieważ ja nie byłam nawet w stanie w tamtym świecie ruszyć właściwie ekranem, poruszać się po tym świecie, więc stwierdziłam, że nie, nie będę go Wam pokazywać, pokażę Wam ten, który znalazłam jako kolejny i jako taką alternatywę dla tamtego świata. Jest to świat bardzo tak, w takim bardzo górskim klimacie i myślę fajna opcja i na wycieczki, i do życia, także możecie sobie albo tutaj przyjechać turystycznie, albo po prostu tutaj poprowadzić taką zwykłą życiową rozgrywkę. Dobra, już nie będę przedłużać, tylko wprowadzimy sobie kogoś do domu. Bardzo żałuję, że tamten świat był taki mocno obciążony, bo najpierw wczytywał się właśnie przez 30 minut, a później ostatecznie okazał się niegrywalny, ale był piękny. Może kiedyś jeszcze spróbuję zrobić do niego jakieś podejście, jak będę mieć mocniejszy sprzęt. No ale na chwilę obecną to nie było w ogóle grywalne. Dobra, przechodzimy tutaj już do wybierania. Co my tutaj mamy? Jakieś domki całkiem fajne. Tutaj mamy troszkę mniejsze chyba, ale mnie te bardziej chyba w centrum interesują. Albo ten, albo może ten, a dajmy im ten taki wypasiony, umeblowany, weźmiemy. Zobaczymy, jak ta wioska wygląda. A, no i nie przeczytałam Wam opisu, a skoro jest opis, to oczywiście przeczytam Wam tych kilka słów. Miasto zostało założone w 1880 roku nad brzegiem rzeki Lazy Elk w pobliżu granicy amerykańsko-kanadyjskiej. Z biegiem lat jego położenie sprawiło, że stało się popularnym miastem dla turystów i spacerowiczów, którzy chcą odkrywać otaczające góry i zalesioną dzicz. Okolice Buck Falls zostały przekształcone w Park Narodowy w 1974 roku i są popularnym obszarem rekreacyjnym zarówno wśród mieszkańców, jak i turystów. No więc tak jak Wam mówiłam, taka górska mieścinka, która jest fajną opcją i na wakacje, i na życie. Dobra, wskakujemy do gry, skoro dom mamy wybrany. No i jesteśmy. Cóż nam się tutaj ukazało? Jaki ładny ogród. Ojej, dobra, jestem pod wrażeniem. Wygląda to całkiem ładnie. Uuu, w ogóle okolica tutaj jaka urocza. Piękne tereny. No, powiem Wam, że patrząc na mapę z góry widzimy sporo wolnych parcel i myślałam, że to nie będzie wyglądało tak dobrze, ale jestem zauroczona. No dobrze, a jeszcze zobaczymy, jak się domek w środku prezentuje. Postawimy sobie oczywiście ścianki. Jej, ładne to, takie wiecie, klasyczne bardzo.
No ładne to, urocze. Do rodzinnej rozgrywki będzie w sam raz. Oczywiście można go sobie troszeczkę przerobić, troszeczkę zrobić pod siebie bardziej, ale jest to dom, w którym naprawdę można wejść i grać i nie trzeba, wiecie, poświęcać godzin, masy czasu, żeby go dostosować pod siebie, bo jest naprawdę estetyczny i jest ładny z zewnątrz i jest ładny w środku. Mi się bardzo podoba. A jeszcze tutaj oprócz tego mamy uroczy ogród, co też jest ogromnym plusem, bo ogród jest tutaj naprawdę pięknie zagospodarowany. Jestem pod olbrzymim wrażeniem. Nie spodziewałam się czegoś tak ładnego. No, podobasz mi się, kochanie. Trochę jestem sfrustrowana tamtym pierwszym światem, więc no, mogę nie być <laughs> zbytnio taka, wiecie, entuzjastyczna dzisiaj, ale bardzo mi się podoba. Ten pierwszy dom, w którym się pojawiliśmy, bardzo się mi podoba. No i dobra, zobaczymy, jak wygląda sąsiedztwo, ale już patrząc właśnie na te tereny, to jestem zachwycona. To jest też ten dom, nad którym się zastanawiałam. Wygląda bardzo, bardzo uroczo. Nie są to domy wiktoriańskie, ale są to takie domy, nie wiem jak się ten styl nazywa, w każdym razie bardzo takie typowo amerykańskie. Ładne to, no ładne. Oj, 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 chyba niechcący przybliżyłam na park główny, ale skoro już się tutaj znaleźliśmy, no to dobra, to sobie spójrzmy, jak ten główny park wygląda w mieście, tylko niech to się nam pięknie doczyta. No okej, jest zwyczajnie, ale jest uroczo, jest sporo kwiatów. Nie wiem, czy ten park się gdzieś nie pojawił w jakimś mieście, jeśli się pojawił, to dajcie znać, ale jest po prostu taki bardzo w stylu tych wszystkich światów od EA, więc może dlatego mi się kojarzy skądś. Bardzo podobny chyba do parku z Sunset Valley. Już w sumie tyle nie byłam w Sunset, że nawet dokładnie nie pamiętam, jak tam ten park wyglądał. W każdym razie jest okej, mi się też podoba. Co my tutaj dalej mamy? Tutaj jest niby fryzjer, stylista, tutaj jest jakiś bar. Oczywiście wszystkie królicze norki tutaj są. To mnie interesuje. Co to jest? Czy to będzie, to jest niby jakaś... Czy to będzie stacja benzynowa zrobiona niby z tą taką... <gasps> Tak, zobaczcie, dobra, mamy stację benzynową, ale fajnie. No to jest świetne. Gdzieś już w jakimś świecie mieliśmy stację benzynową i też ona pięknie wyglądała. Tutaj nie wygląda najgorzej. Oczywiście mogłoby być więcej elementów, ale jest fajnie. Podoba mi się ten pomysł, że tutaj mamy stację benzynową, a z tyłu mamy taki bar, że można właśnie sobie zjechać z trasy i zjeść coś. No bardzo, bardzo mi się ten pomysł podoba. Co my tutaj dalej mamy? Tu jest cmentarz, a spójrzmy sobie na cmentarz. Jakoś tak te cmentarze zawsze, zawsze zostawiałam na koniec, to dla odmiany możemy spojrzeć sobie na początku. Ojej!
Ojej, tu się dużo dzieje. No, tu się bardzo dużo dzieje. W ogóle ta krypta taka na podwyższeniu. Tutaj z boku są miejsca na nagrobki. Wygląda to wszystko na bardzo, bardzo dopracowany projekt. Tutaj jest nawet jeden rozkopany grób. Lubię takie smaki, bo to wygląda na mega takie przemyślane i faktycznie wydaje nam się, że coś się tutaj na tej parceli dzieje wciąż. Dobra, otwórzmy sobie to mauzoleum. Czy ja to mogę otworzyć? Czy to jest królicza nora? Czy to jest chyba królicza nora? Wiecie, to wydaje mi się, że to będzie albo z modów, albo z jakiegoś świata, którego nie kojarzę. To na pewno jest z Królicza Norka, ale wygląda bardzo, bardzo ciekawie. Dobra, i lecimy sobie dalej. Tu jest jakiś wielki, naprawdę wielki dom z werandą. No to już jest trochę bardziej takie wiktoriańskie. Wieżyczka jest. Plac zabaw jest dla dzieciaków. Ogromny to jest. Wiecie co? Otwórzmy to sobie fajną madziałkę. Jej, tutaj z tyłu zobaczcie, jakie to wypasione. O wow. No dobra, to jest ciekawe. To jest bardzo, bardzo ciekawe. Otwórz, otwórz, otwórz. Otwórz, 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 otwórz. Muszę zmyć niesmak tamtego świata po prostu z siebie i tak, i złapać oddech, ale strasznie mnie zirytowało, że był niegrywalny. No ale dobra, już postaram się nie przeżywać tego. Trochę mnie ta czerwień boli w oczy. Trochę bardzo. Ale sam dom ma bardzo ciekawy projekt, w sensie bryłę i gdybyśmy go troszeczkę przerobili, to myślę, że można by było uzyskać coś mega ciekawego. Nawet piwnicę mamy. To jest ogromny plus, bo nie w każdym domu mamy piwnicę, a tu macie ogromną część do zagospodarowania jeszcze dla siebie. Można jakieś bawialnie robić, niebawialnie, sale kinowe, także można się bawić na maksa. To jest ogromny dom, ogromny, ogromny, tylko zmieniłabym podłogi i tapety i byłoby cudnie. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery sypialnie, ogromny hol, ileś łazienek, nie chcę już nawet liczyć. I na górze kolejne sypialnie dwie. Jedna z biblioteczką w wieżyczce, tak, to jest to, o czym zawsze marzyłam, biblioteczka albo sypialnia w wieżyczce. To jest to, słuchajcie, jest pięknie. No, bardzo mi się podoba. I mamy jeszcze strych? Nie, nie mamy, ale jest pięknie, jest naprawdę, naprawdę uroczo. I ten dom ma zdecydowanie coś w sobie. Dobra, lecimy sobie dalej, zobaczymy sobie bar, bo wydaje mi się, że to jest zbudowane. Tak, to jest zbudowane i wygląda pięknie. Wygląda przepięknie. Bardzo ładna parcela, bardzo estetyczna z zewnątrz. Otwórzmy sobie ciebie. Czy ty jesteś otwarta, czy nie jesteś otwarta?
Nie, nie jesteś otwarta, więc musimy cię otworzyć. Dobra, otwieramy Enrasikiem. Ostatnio pytaliście, czym otwieram, no to zawsze otwieram Enrasem. I co my tu mamy w środku? Ojej, podłogi mi się nie podobają, ale cała reszta. Dobra, aha, dobra, bo ja weszłam w inną parcelę. Już się bałam, że coś się złego dzieje, bo przez moment widziałam, o, właśnie coś takiego, takie plamy, ale to jest inna parcela. Już tak, mam traumę teraz po tamtym świecie, że coś się tu zaraz będzie złego działo. Tutaj mamy miejsce do bilarda, jest jakieś takie miejsce, wiecie, do oglądania może jakiegoś meczu czy czegoś w TV, do wspólnego spędzania czasu ze znajomymi, jest ogromny bar. Na górze mamy, mamy drugi bar, mamy parkiet i mamy mnóstwo obiektów do gier. To mi się podoba, są też łazienki, trochę kolory mi właśnie dają po oczach. Wydaje mi się, że twórca lubi pomarańcze, lubi czerwienie i lubi takie ceglaste odcienie. No ja niekoniecznie, nie zawsze, ale fajnie, fajnie jest zagospodarowana przestrzeń i fajne atrakcje tutaj są dla simów. Ja bym sobie to troszeczkę jeszcze przerobiła, ale z zewnątrz naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Jest przepiękna z zewnątrz. Ten budynek robi mega, mega wrażenie, przynajmniej na mnie. Co my tutaj mamy obok? A, ja muszę ciebie zamknąć, no tak, zapomniałam, przepraszam. Zawsze zapominam, że te publiczne musimy zamykać. Co my tutaj mamy obok? To jest królicza norka, tylko coś chyba przed nią było też kombinowane. Wydaje mi się, że ona nie miała tej sceny, ta królicza nora obok wejścia, że to jest dodane przez twórcę. I lecimy sobie dalej, zobaczymy. A, tu jest jeszcze dyskoteka, ale to jest z gry, więc nawet nie wiem, czy jest sens, żeby zaglądać do tej dyskoteki, do tego klubu, bo to wiem, że to jest z gry, z jakiegoś dodatku. Tak się zastanawiam, czy jest szansa, że te domy zostały przekopiowane z innych miast? Tak teraz o tym myślę. Skoro widzę, że niektóre parcele właśnie tak zostały przekopiowane, jak na przykład ta parcela, to czy jest szansa, że niektóre domy też zostały przekopiowane? No dobra, miejmy nadzieję, że nie. Cóż my tutaj mamy? Czy to jest kemping? Tak, to mi wygląda na kemping. Piękna parcela, o wow! O wow, dobra, to jest piękne. To jest na maksa piękne. Ojejku, jejku, jejku, jejku. Plac zabaw, przecudny. Po środku basen. I jacuzzi tu nawet mają, i mają rodeo, mają byczka, ale cudnie. Tutaj kolejna strefa do zabawy dla dzieciaków. Mogę to otworzyć, zobaczyć, jak te domki wyglądają. Oczywiście, że mogę. Mamy coś w piwnicy? Nie, w piwnicy nie mamy nic, ale to spójrzmy sobie na to pierwsze piętro. I co jest w tych domkach? A gdzie tu jest łóżko? Halo? Aha, dobra, tu jest łóżko, sypialnia połączona z salonem i kuchnią. I każdy domek chyba wygląda... A nie, nie każdy wygląda tak samo. Ten ma dwa pojedyncze łóżka, mniejszy kominek. Tutaj mamy część wspólną i tutaj mamy też takie same dwa domki, czyli te dwa domki wyglądają identycznie, te dwa po skosie i te dwa też.
No fajna sprawa, można sobie tutaj przyjechać z simami i spędzać bardzo przyjemnie czas. Podoba mi się. Chyba kemping mieliśmy też w Greymount Bay, nawet pamiętam, że moi simowie się tam wybrali i w sumie Greymount Bay według mnie przynajmniej jest na liście tych jednych z lepszych światów, ale no ten też nie jest zły, ten też mi się podoba, tylko zastanawiam się, czy te domy faktycznie nie zostały przekopiowane z innych miast, ale to jest bardzo, bardzo ładne. To jest bardzo ładne. Dobra, otwórzmy to. Wygląda fajnie, bryłę ma ciekawą, więc oby w środku też był uroczy. Świat idealny dla drwala i takiego, wiecie, miłośnika dziczy. No ładne to, ładne drewno wszędzie. To drewno na ścianach mi się podoba, jest takie mocno specyficzne. Kamień i to drewno, no fajnie tutaj. Ten dom nie wiem, dlaczego mi się kojarzy ze Stranger Things. Jeżeli oglądaliście, to dajcie znać, czy faktycznie macie takie skojarzenia. Bo mi się jakoś tak mocno kojarzy. Tam chyba też było takie drewno na ścianach w którymś domu. Dawno oglądałam, bardzo dawno, ale jakoś tak poczułam klimat tego serialu w tym domu. Czy mamy piętro? Mamy piętro. Uuu, no dobra, mamy sypialnię dla dzieci i sypialnię główną i długie, bardzo długie korytarze, które może trochę nie mają sensu za bardzo, bo można by było coś tutaj więcej wyczarować, gdyby te korytarze nie były takie długie i nie zabierały aż tyle przestrzeni. No ale dobra. Domek ogólnie na plus, fajny kształt. Ciekawie wygląda w środku, więc mi się podoba. Działka nie za duża, ale optymalna. Tutaj mamy jakąś parcelę. Znowu mamy parcelę publiczną, klubową, ale mnie bardziej interesuje ten domek, który jest obok, przynajmniej z zewnątrz. Ładny, no ładny. No tutaj jest pełno takich właśnie górskich chatynek. Jej, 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 jaki salon cudny. Och, te okna, och, te okna panoramiczne, piękne, z niesamowitym widokiem. No tak, dobra, ten widok jest wart grzechu. Jest pięknie. Tutaj jaka willa. Dobra, spójrzmy na to, bo to fajne. Ale jeszcze zanim tam spojrzymy, to chciałam zobaczyć plażę, bo tutaj jest taka mini mała plażyczka. Mini, mini, mini. No dobra, nie taka mini, da się tutaj pokąpać. Szkoda, że nie ma tutaj przygotowanych żadnych atrakcji dla simów. Czy będzie tutaj jakakolwiek plaża z atrakcjami? Tutaj niby coś jest. I co się tutaj dzieje? Mamy palenisko, jakąś łódkę, miejsce na grilla. Woda jest taka krystalicznie niebieska. No ładnie, no ładnie, no ładnie, ładnie, ładnie. Bardzo taki EA-owski mi się wydaje ten świat właśnie. Mniej wygląda na świat stworzony przez kogoś, przez jakiegoś gracza, a bardziej wygląda na świat taki typowo EA-owski. Może dlatego, że jest tutaj sporo właśnie parcel od EA. Dobra, mieliśmy ten duży dom zobaczyć, jak on wygląda.
Ładne to, no bardzo to ładne. Dobra, to jest tak, to jest bardzo mój styl, piękny jest. Tu mamy nawet jeziorko, z tyłu mamy basen, miejsce jakieś do zabawy. Czy tu jest miejsce dla nie, już myślałam, że to jest może miejsce dla konia, ale to jest bardziej chyba ogródek i można sobie tutaj coś sadzić i hodować. Ojej, wierzba, chyba wierzba płacząca. Ja zawsze marzyłam, żeby mieć na działce wierzbę płaczącą. Ojejku, jejku, bardzo mi się podoba. Dobra, a domek sam w sobie, zaraz zobaczymy, jak wygląda, bo z zewnątrz wygląda uroczo. Czy w środku też będziesz uroczy? Mamy piwniczkę, jak super! No dobra, to jest ogromny plus za to, że tu są piwnice. Bardzo mi się to podoba. I znowu straszne umiłowanie do takich ceglastych kolorów, chociaż jeszcze nie jest tak źle. Takie są w miarę jeszcze do zniesienia te barwy, ale podoba mi się układ w środku. Tutaj jest łazienka, tu, gdzie łazienka? Gabinet tutaj jest, tutaj mamy łazienkę, która swoją drogą jest mega ładna, czarna. Dawno nie widziałam czarnej łazienki z czarnymi kaflami. Bardzo mi się podoba. Nawet nie sądziłam, że może mi się tak czarna łazienka podobać. No, ładna, ładna. Tutaj mamy pralnię i drewniane pralki, ciekawe. Tutaj mamy ogromną kuchnię z jadalnią, ogromny salon, no to jest kawał chaty. I tu jest zejście do piwnicy, tak, tu jest zejście do piwnicy, a tu jest wejście na górę, więc możemy spojrzeć, jak wygląda jeszcze piętro. Uuu, cudnie, tutaj mamy <laughs> mocno zieloną łazienkę, no to ta czarna mi się bardziej podobała. Sypialnia, pokój dla dzieci, kolejna sypialnia, uuu, tutaj jest i łazienka, i garderoba, fajnie, fajnie. I spójrzmy sobie, jak wygląda strych. Na strychu mamy, cóż my tutaj mamy? Mamy sypialnię z pokojem takim telewizyjnym, fajnie to wygląda. I jeszcze taki mini gabinecik w wieżyczce, też wygląda to uroczo i to by było na tyle, jeśli chodzi o ten domek. A po drugiej stronie nie zwróciłam uwagi, że jest parcela do skoków. Mega fajnie, no można sobie tutaj hodować chyba jednak konia. Można by było ten ogródek przerobić na jakąś taką końską część i później po drugiej stronie od razu ćwiczyć jazdę. A co my mamy tutaj w górach, w tej wyższej części? Tu są baseny, jeziora. Uuu, ciekawe. Tutaj jest też jeszcze jakaś taka spelunka. Dobra, to zajrzyjmy, bo ja lubię takie miejsca. Jakby to wyglądało? Uuu, mega uroczo. Z zewnątrz wygląda świetnie. Kojarzy mi się trochę z barem z Czystej Krwi. Nie wiem, czy oglądaliście Czystą Krew. Jak nie oglądaliście, to polecam. <laughs> Dobra, mamy scenę. Uuu, jak fajnie. Tu są yeti wszędzie, ale ekstra. Jedna z fajniejszych miejscówek, jakie widziałam. No to mi się mega podoba. Tu jest stół do bilarda, ale to fajne. Bar, no to jest mega. I ten wielki tutaj drwal <laughs> z naleśnikami. Świetne to, mega. Dobra, to jest bardzo udana parcela.
I myślę, że jakbym tutaj mieszkała, to z chęcią bym wpadała z moimi simami. Tu mamy jeszcze... Cóż to jest? To jest niby też kolejny kemping. Tu jest wielkie jezioro i kolejne jezioro i jeszcze... Co to będzie? To chyba będzie jakieś pole namiotowe. A spójrzmy na to. Tak, to jest pole namiotowe. Piękne, ojej. No, tu jest pięknie. To jest takie pole w środku lasu. Ojej, jak tutaj jest gęsto, zadrzewione. Jak tu pięknie. O kurczątko. Jak ja lubię takie leśne tereny. Tu mamy nawet wodospad przepiękny. O wow, dobra, no tu jest fajnie. No bardzo ładnie. Ojej, jej, jej, bardzo mi się podobają też te takie smaczki w postaci wyrąbanych drzew. Widać, że tu właśnie było drzewo ścięte, tu było drzewo ścięte. Te pniaczki właśnie sugerują, jakby coś przed chwilą się tutaj działo, jakby faktycznie była jakaś wycinka. Dużo jest tych pniaków, więc to mi się mega, mega podoba. Tu był jakiś domek mieszkalny. Tutaj mamy basen z... to są chyba takie gorące jakby źródła, tak mi się kojarzy, że tutaj sobie woda spływa z tego jednego źródła i tutaj mamy drugie źródło i zobaczcie, jest nawet pomost, ale to uroczo wygląda. <gasps> Pięknie. No, to jest cudna miejscówka. Piękna, piękna, piękna. Dobra, i co mamy tutaj jeszcze? Bo tu chyba było coś dużego takiego końskiego. Aha, to jest farma. Możecie sobie kupić w górach farmę, takie rancho właściwie i hodować tutaj konie i będziecie mieć piękny górski dom też obok. No piękne to, naprawdę. No, powiem Wam, że zaskoczył mnie ten świat. Nie spodziewałam się, że będzie aż taki fajny. Bardzo mi się tu podoba. Szczególnie ta część górska tam jest taka bardzo urokliwa. Cóż my tutaj jeszcze mamy ciekawego? Czy w tej części też się znajdzie coś fajnego? Ten świat w sumie nie jest aż taki duży. Chciałabym zobaczyć jeszcze jakiś może domek w centrum. A jak z parcelami? Aha, tutaj mamy wojsko, ratusz i policję. No dobra, czyli raczej będziecie mogli sobie podejmować te wszystkie standardowe kariery. I może byśmy zerknęli jeszcze na któryś z tych domów, bo one są mniejsze, więc możemy przy okazji zobaczyć, jak te mniejsze wyglądają. No dobra, nie są wcale takie mniejsze, ale są takie typowo amerykańskie i nie wiem, który otworzyć, ten czy ten. No to ten otwórzmy, bo ten wygląda na mniejszy. Pokaż, kotku, jak wyglądasz. Pokaż, pokaż się, pokaż się, pokaż się. Ojej, kolorki, kolorki, kolorki. Kolorki zdecydowanie jak dla mnie do wywalenia i ja bym go też przerabiała, ale z zewnątrz przynajmniej jest ładny. Dobra, niech się to wszystko jeszcze doczyta. No tak, zdecydowanie bym go przerabiała. Średnio mi się podoba ten wystrój, ale z zewnątrz wygląda ładnie, więc już przynajmniej odpada Wam ta robota <laughs> na zewnątrz. No chyba że Wam się wnętrze podoba, no to wtedy jasne, możecie sobie grać. Kuchnia w sumie nie jest taka najgorsza, taka specyficzna dość.
I nie podoba mi się zastosowanie dwóch różnych rodzajów podłóg. To mnie gryzie w oczy. Gdyby wszędzie w całym domu była ta podłoga, to wyglądałoby to lepiej, bo ta podłoga jest bardzo ładna. I lecimy sobie wyżej. Na górze mamy sypialnię, mamy łazienkę, kolejną sypialnię i kolejną sypialnię. Więc w sumie takie dwa bardziej dziecięce pokoje, jeden taki główny dla rodziców i łazienka jeszcze. No wygląda to całkiem, całkiem okej. A z zewnątrz wygląda bardzo, bardzo uroczo. No, podoba mi się bryła. A jak już bryła jest ładna, no to w sumie i tak jest większa część sukcesu za nami, bo wnętrze zawsze można sobie łatwiej zrobić, przerobić niż zrobić bryłę ładną. No i to by było na tyle. Ode mnie 7 na 10. Uważam, że jest to dobra opcja, jeżeli lubicie górskie światy. To jest naprawdę ciekawie. Są bardzo ładne parcele położone wyżej właśnie na tych takich bardziej górzystych terenach. Jest przepiękny las. Domy też są całkiem ciekawe. Jest sporo parcel EA-owskich, jeśli chodzi o te parcele publiczne właśnie. Myślę, że będzie Wam się tutaj dobrze grać. Świat nie jest zbyt duży, jest taki optymalny. No tylko oczywiście musielibyście go sobie zaludnić, bo jest niezaludniony, ale ogólnie uważam, że jest warty uwagi, warty polecenia i mi się podoba. Ode mnie 7 na 10, także mogę go Wam polecić. Pobierajcie, grajcie, bawcie się dobrze. Zapraszam do łapkowania, komentowania i subskrybowania. Dzięki za oglądanie, no i cześć!